W naszym studiu gość chorąży Andrzej Kołodziejski, przewodniczący Komisji Międzyzakładowej NSZZ Solidarność Funkcjonariuszy i Pracowników Służby Więziennej Okręgu Katowickiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry słuchacze, dzień dobry koleżanki i koledzy ze służby.
Nie pomyliłem nic w tym długim tytule.
Nie.
Pan odpowiada za okręg katowicki, a jak to wygląda w reszcie Polski?
Obecnie Związek Zawodowy Solidarność jest już obecny w 7 okręgach. Łącznie jest jakby działaniem Solidarności objętych 32 jednostki i niebawem kolejna jednostka tutaj na Śląsku będzie dołączać.
Pytam dlatego, że działacie od niedawna, od jesieni ubiegłego roku.
Tak jest, dokładnie. 27 października ubiegłego roku weszły w życie nowelizacja ustawy, która wprowadza pluralizm związkowy w służbach mundurowych i tutaj na Śląsku powołaliśmy już 28 października organizację międzyzakładową, która skupia obecnie 11 jednostek.
Spytam tak wprost, a po co? Przecież były związki zawodowe.
No, do tej pory był rzeczywiście monizm związkowy w służbach mundurowych, który cechował się tym, że przede wszystkim tylko jeden związek zawodowy miał monopol na działanie w służbach mundurowych. Powiem akurat o służbie więziennej, no to rzeczywiście jeden tylko związek zawodowy. No i pluralizm związkowy ma jakby za zadanie przede wszystkim wprowadzić element wyboru, przełamania pewnego monopolu jednej organizacji, tak aby funkcjonariusz mógł świadomie wybrać, żeby go reprezentowała organizacja przez niego wybrana.
No właśnie, pluralizm pluralizmem, ale to jest tak, że czymś tych ludzi trzeba do siebie przyciągnąć, bo mówimy i o tych, którzy byli w tym poprzednim związku czy istniejącym związku, ale tych, którzy nie byli zaangażowani w działalność związkową. No właśnie, czym? Czym przyciąga Solidarność?
No przede wszystkim to jest idea. Solidarność to jest coś więcej niż tylko związek zawodowy, ponieważ to jest ruch, można powiedzieć, społeczny, który odegrał po prostu niebagatelną rolę w dziejach historii i tutaj jakby nie podlega żadnej dyskusji zasługi i działanie tego Związku Zawodowego Solidarność i w naszej ocenie, czy osób, które zakładały tą pierwszą organizację na Śląsku, no to przede wszystkim są osoby, które się identyfikują ze Związkiem Zawodowym Solidarność i w tym duchu chcą działać, chcą czegoś nowego, chcą przełamania właśnie tego monopolu. Stary związek zawodowy ma 30 lat, Solidarność ma 40 lat, czyli 10 lat więcej doświadczenia przede wszystkim. No jest po prostu dużą organizacją, która ma ogromne zaplecze, jest w stanie nam pomóc i rozwijać się. No w tej chwili na te 3 miesiące działalności to jest naprawdę duży sukces, że jesteśmy obecni właśnie w 7 okręgach. Już w najbliższym czasie kolejne okręgi będą dołączać, ponieważ mamy już takie sygnały, ludzie się tam powolutku zbierają i będą zakładać i komisje zakładowe, komisje międzyzakładowe, potem będą tak zwane komisje oddziałowe, które będą podlegać już pod konkretne regiony, także tutaj jeszcze współpraca z Komisją Krajową jest bardzo ścisła w tej chwili i tutaj można powiedzieć, że Śląsk troszeczkę tak pomaga w koordynacji tych zakładania tych kolejnych organizacji, skupiania ludzi, którzy chcą działać dla dobra funkcjonariuszy. Obecnie jest ponad 28 tysięcy funkcjonariuszy w służbie, nadzorujemy ponad 70 tysięcy osadzonych, także tych spraw związanych z naszą pracą jest bardzo wiele, do których związek zawodowy jak najbardziej jest predestynowany, żeby się zajmować tymi sprawami pracowniczymi i funkcjonariuszy.
No nie jest to służba łatwa na pewno, praca stresująca i ciężka, bardzo odpowiedzialna i, no to już banał, bardzo potrzebna. Z jakimi postulatami w takim razie na początek wystąpicie? Bo wiadomo, że związki zawodowe też zakłada się po to, żeby jakieś interesy osiągnąć, tak, jakieś cele.
To znaczy, jeżeli chodzi o postulaty, no to oczywiście niezmiennym postulatem jest sprawa wynagrodzeń czy uposażeń funkcjonariuszy i to jak najbardziej to jest pierwszy z priorytetów, gdzie Solidarność i Związek Zawodowy, który reprezentujemy, będzie zawsze miał jakby na samym przodzie swoich priorytetów, na najwyższej półce. I kolejne sprawy związane typowo z uprawnieniami mundurowych, na przykład jeżeli chodzi o różnego rodzaju rozwiązanie spraw emerytalnych czy wliczenia cywila do wysługi. Tylko w tej chwili jakby na razie budujemy te struktury i to jakby przyjdzie w następnym etapie z czasem, ponieważ no mówię, to jest trudna praca, samo budowanie struktury, a potem będziemy jakby siądziemy nad tym wszystkim, analizę dokonać i gdzie można w pewnych obszarach pomóc funkcjonariuszom, pomóc służbie, ponieważ można powiedzieć, że są takie dwie strefy działania związku zawodowego, wewnętrzna i taka zewnętrzna.
Z czasem.
Wewnętrzna to jest typowo tutaj związana z warunkami socjalno-bytowymi, pełnienia służby i tak dalej, i tak dalej. No i jest taka sfera troszeczkę szersza, czyli właśnie chociażby tych uposażeń, gdzie tak naprawdę funkcjonariusze jedyny oręż, jaki mają, to jest związek zawodowy, żeby wywalczyć jakiekolwiek podwyżki, bo trzeba tutaj powiedzieć, że ministrem skarbu czy ministrem finansów jest polityk, <laughs> minister, który nadzoruje służbę, też jest politykiem, dlatego że tak jest.
Polityk, no, cywil.
I po prostu jeżeli będzie wielu funkcjonariuszy, wielu ludzi skupionych w tych organizacjach związkowych, no to to jest jakaś siła, to jest przeciw, powiedzmy, waga do właśnie utrzymania takiego dialogu ze stroną i służbową, i można powiedzieć ze stroną polityczną. Tak, zależy nam na tym, żeby skupić przede wszystkim ludzi, którzy znają się na pewnych aspektach służbowych, są po prostu nawet, można powiedzieć, z pewnego rodzaju specjalistami i potrafią merytorycznie właśnie odpowiadać na różnego rodzaju rozwiązania w służbie proponowane i tak dalej.
Czy pamięta pan, ilu mamy osadzonych w Polsce? Mniej więcej?
No ponad 70 tysięcy obecnie.
To są różnego typu jednostki, prawda? I różnego typu, różnej kategorii osadzeni, bo niektórzy tylko oczekują w zamknięciu na rozprawy sądowe, a są tacy, którzy już siedzą z wyrokiem cięższym bądź lżejszym, skazani, tak jest.
Tak jest, skazanie, tak.
I różne są też warunki pracy z takimi ludźmi, jak rozumiem, dla strażnika służby więziennej.
Tak, no warunki są, powiedziałbym, trudne, bo można powiedzieć, że Jak człowiek zakłada ten mundur, to zakłada pewnego rodzaju zbroję na tą służbę i ona jest niezwykle ciężka, wyczerpująca i obecnie tutaj, jeżeli chodzi o okręg śląski, no to w tej chwili jest 2,5 tysiąca funkcjonariuszy, a samych osadzonych na Śląsku jest ponad 6700. Także jest tych zadań bardzo wiele, no i tak jak mówię, na tych wszystkich odcinkach pełnią swoje obowiązki funkcjonariusze.
Dobrze, w takim razie powiedzmy, co się zmieniło w pracy służby więziennej z pańskiej perspektywy kilkunastu lat pracy? Jak jest dziś, jak było?
No ja 14 lat obecnie służę w służbie więziennej.
Tak.
No zmieniło się jakby bardzo wiele. No, taki namacalny dowód na to w tej chwili jakby, no to jest mundur. No, otrzymaliśmy nowe umundurowanie specjalne. W tej chwili wdrażany jest program modernizacyjny, gdzie bardzo duże środki zostały przeznaczone na łączność, na nowe radia, na nowe samochody, uzbrojenie itd., itd. Jednostki też już są naprawdę w dużo lepszym stanie jakby infrastrukturalnym. Jak ja przychodziłem 14 lat temu, to ówczesny areszt śledczy w Bielsku-Białej był jeszcze przed remontem. No to pamiętam mój pierwszy dzień w pracy, bardzo poważnie zastanowiłem się, czy ja dobrze <laughs> zrobiłem, jak zobaczyłem.
Warunki, tak.
No ale potem 2007, 2008 rok został przeprowadzony gruntowny remont jednostki i naprawdę te warunki pełnienia służby są bardzo przyzwoite i jakby też zmienia się stereotyp o służbie i to akurat zmieniają sami już funkcjonariusze i służba.
Ale pan nie uciekł.
Sposób postrzegania, no taki wiadomo jak to do tej pory przez jeszcze wiele lat wcześniej było, że niekoniecznie zawód więziennika wiązał się z jakimś takim postrzeganiem bardzo pozytywnym. No ale to się jakby zmieniło i to idzie w bardzo dobrym kierunku.
Są chętni nowi do służby?
Jest trudno, pomimo tego, że mamy podwyżki, jest trudno, ponieważ rynek pracownika robi swoje i teraz w cywilu można naprawdę przyzwoicie zarobić. I tutaj jakby na tym polu, no to rzeczywiście, no to już nawet mówię o wszystkich służbach, no jest, trudno jest jakby konkurować, jeżeli na przykład te uposażenia nie będą wysokie. Muszą być wysokie uposażenia funkcjonariuszy, aby przychodzili do tej służby najlepsi z najlepszych.
25 lat trzeba pracować, żeby dosłużyć się emerytury, tak?
Tak, w tej chwili taki system od 2013 roku funkcjonuje, już 25 lat. W ubiegłym roku zostało zdjęte tak zwane granica 55 lat, gdzie było minimum, jeszcze trzeba było osiągnąć ten wiek, żeby odejść na emeryturę, ale no, z naszej perspektywy związków zawodowych, patrzenia na to wszystko, no to ta granica wieku 55 lat nie była najlepsza, ponieważ no, trudno jest 50-latkowi będzie służyć na linii po prostu tutaj w bezpośrednim kontakcie z osadzonymi. I tutaj też dotykamy pewnej rzeczy, która Solidarność na pewno będzie się pochylać i będziemy jakby przedstawiać pewne projekty, jeżeli chodzi o tak zwane zagadnienie zarządzania wiekiem, gdzie coraz starsi ludzie, coraz starsi funkcjonariusze będą w służbie i trzeba zacząć myśleć o tym, żeby w przyszłości, aby oni zostali w tej służbie, przesuwać ich na przykład na stanowiska mniej absorbujące.
I to też jest jakby zadanie związku zawodowego, który ze służbą na pewno będzie się pochylać nad tym.
Na pewno macie dużo tematów do załatwienia, także pracy przed nowym związkiem bardzo dużo. Życzę samych sukcesów. Dziękuję bardzo. Chorąży Andrzej Kołodziejski, przewodniczący Komisji Międzyzakładowej NSZZ Solidarność Funkcjonariuszy i Pracowników Służby Więziennej Okręgu Katowickiego był dziś naszym gościem.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.